Hello everynian, witam was w serii Sekrety, gdzie dyskutujemy o niewyjaśnionych rzeczach i zdarzeniach ze świata Doctor Who. Dzisiaj na tapet bierzemy antykwariusza, znanego również jako sklepikarz lub po prostu ten koleś z papugą. Antykwariusz jest jedną z najbardziej tajemniczych postaci, którą mogliśmy oglądać w przygodach Sary Jane. Pojawił się tylko w dwóch historiach, z czego w jednej był tak naprawdę tylko gościnnie na kilka ostatnich minut. Prawdopodobnie gdyby serial się nie skończył przedwcześnie, to dowiedzielibyśmy się o nim więcej, no ale niestety wyszło jak wyszło i mamy chociaż trochę więcej tajemnic do kolekcji w świecie Doktora Who. Nasz sklepikarz jednak nigdy nie jest sam, zawsze towarzyszy mu papuga zwana kapitanem. Sami określają siebie jako sługi wszechświata, którzy pilnują kosmosu podobnie zresztą jak doktor. Pierwszy raz spotykamy go w odcinku Lost in Time, gdzie prosił Sarah Jane i jej ekipę o pomoc w odzyskaniu trzech przedmiotów, które miały zmienić historię. Posiada on bardzo potężną moc otwierania okna czasowego, które przenosiło zarówno w czasie, jak i przestrzeni. Co ciekawe, nie był jednak w stanie zamknąć okna, gdy Sarah, Clyde i Rani byli wciąż po drugiej stronie. Dodatkowo potrafił się teleportować. Nie wiemy, skąd pochodził, ale tutaj taka mała ciekawostka, zabroniono mu podróżować przez to okno czasu. Tak jakby możliwe, że jego rasa, że jego ludzie zabronili mu, kimkolwiek byli. Po tym jak ekipa Sary ukończyła swoje zadanie, pożegnał się nimi ze słowami: robota kapitana została zakończona i po prostu zniknął. Do następnego spotkania z antykwariuszem doszło w odcinku Sky. Podrzucił on Sarze Jane niemowlę. Dziecko to zostało zaprojektowane, by stać się bronią, która zniszczy wszystkie metaloidy, które mieszkały na sąsiedniej planecie tego dziecka. Sklepikarz stwierdził, że dziecko będzie bezpieczniejsze z Sarą, zapewne dlatego, że miała już podobne doświadczenie z Luke'iem. Na koniec odcinka pojawił się ponownie, by potwierdzić, że to on stał za tym wszystkim. Powiedział również, że dowiedzą się, kim jest w odpowiednim czasie. Jak niestety wiemy, ten czas nigdy nie nadszedł. Mam dla was jednak kilka zakulisowych ciekawostek, które co prawda nie są kanoniczne i nie wpływają w żaden sposób na historię w serialu, ale jeśli spojrzymy na to, co twórcy mieli na myśli, tworząc go, albo co niektóre osoby o nim myślały, możemy mieć więcej teorii i podpowiedzi do tego, kim może on być. Po pierwsze, w finale piątej serii, która nigdy nie została ukończona, kosmita z papugą miał powrócić. Okazałoby się, że był manipulowany przez naszego kochanego Trickstera i to on zmusił go do podrzucenia Sarze Jane Sky.
Numer 2. Sklepikarz został dodany do odcinka w ostatnim momencie, gdyż pierwotnie zamiast niego miał się tam pojawić 11. doktor grany przez Matta Smitha. Pojawiły się jednak komplikacje i doktor niestety nie pojawił się. I numer 3. Neil Gaiman i Russell T. Davies rozmawiali kiedyś o sklepikarzu i Russell T. Davies przyznał, że uważa, iż jest on korsarzem, czyli jednym z władców czasu. W książce The Brilliant Book z 2012 roku, która jest przewodnikiem po serii szóstej Doctor Who, istnieje zdjęcie 7 inkarnacji korsarza, z których jedna jest czarnoskóra i posiada papugę. Korsarza możecie kojarzyć właśnie z serii szóstej z odcinka The Doctor's Wife, gdzie doktor skuszony sygnałem pomocy leci na planetę, która jest poza naszym wszechświatem. Tam dowiaduje się, że wielu władców czasu, w tym korsarz, zostali zamordowani, a tak zwana ciotka i wujek, którzy mieszkali na tej planecie, używali ich części ciała. Ciotka miała właśnie rękę korsarza, na której był taki rozpoznawalny tatuaż. Według mnie teoria o korsarzu jest najbardziej prawdopodobną teorią. Mamy tutaj najwięcej poszlak, jak i mamy słowa samego showrunnera. Dodatkowo, skoro pierwotnie miał się w odcinku Sky pojawić Matt Smith, to sensowne byłoby zastąpienie go innym władcą czasu. Nie zapominajmy również o mocach związanych z podróżą w czasie i teleportacją. Oczywiście mógł to być również inny władca czasu, albo w ogóle ktoś z innej rasy, której nie znamy. No ale tutaj jesteśmy po to, żeby pogadać i pospekulować, więc napiszcie mi, co wy uważacie. Podobała wam się teoria o korsarzu? A może macie jakąś własną teorię? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, a ja słyszę się z wami w kolejnych materiałach.